Częstochowie, różnym odsłonom związanym z Częstochową, bo i architekturze, i wydarzeniom, i ludziom, co zresztą mamy okazję widzieć również tutaj podczas przeglądania tych prac, które wiszą na ścianie. Dziękuję bardzo wszystkim tym, którzy nadesłali swoje prace. Okazuje się, że temat wszystkim nam doskonale znany może być przedstawiany w przeróżny sposób, może być różnie ujęty i możemy go za każdym razem od nowa odkrywać. To właśnie dzięki Wam, dzięki Waszemu zaangażowaniu, dzięki Waszemu czasami trochę innemu spojrzeniu. Dziękuję za to, że chcecie, że jest dla kogo organizować konkurs i że za każdym razem podczas tych konkursów można się troszkę zdziwić. Ja się bardzo zdziwiłem podczas poprzedniej edycji. Jedno ze zdjęć chyba zapamiętam do końca życia. Zobaczymy, jak przegląd tego, co w tym roku wryje się w pamięć i moją, i wszystkich, którzy przyszli tutaj dzisiaj, żeby zobaczyć pracę. Bardzo serdecznie chciałem podziękować Michałowi Legierskiemu, naszemu laureatowi, za wkład w jury i w pracę nad wyborami obecnych laureatów. Dziękujemy za te wszystkie uwagi i taki wkład pracy. I chciałem bardzo serdecznie pogratulować wszystkim tym, którzy zwrócili się ze swoimi pracami i wystartowali w tym konkursie, a szczególnie tym, którzy będą dzisiaj nagrodzeni, ale o tym za chwilkę. Dziękuję bardzo i pozdrawiam serdecznie.
Drodzy Państwo, ja co nieco już wiem na temat dzisiejszego wieczoru. Mam tutaj program i na pewno będzie troszkę niespodzianek dzisiejszego dnia, ale myślę, że takich pozytywnych. Ale Szanowni Państwo, żeby nie przedłużać, myślę, że najwyższa pora, abyśmy poznali jury szczegółowo dzisiejszego konkursu. No i oczywiście nagrodźmy ich oklaskami. A ja zapraszam do siebie Wojciech Barczyński, fotoreporter. Prosimy bardzo. Maciej Kuroń, również fotoreporter, prosimy. Sławomir Jodłowski, Regionalny Ośrodek Kultury. Marta Frejen, Tomasz Kosiński, Grupa Artystyczna Friko. I drodzy Państwo, specjalny gość ósmej edycji Klimatów Częstochowy, Michał Legierski, fotoreporter, laureat wielu prestiżowych nagród, w tym zdobywca Grand Prix Grand Press Photo 2012. Witamy serdecznie.
Panowie, tak może jedno pytanie tylko. Trudno było w tym roku? Może zadam tutaj pytanie bezpośrednio, proszę.
No, łatwo nie było, ale udało się.
Jeszcze raz, drodzy Państwo, nagrodźmy to oklaskami. Dobra. Panowie, ja serdecznie na razie dziękuję, a teraz przechodzimy do ogłoszenia dzisiejszego werdyktu. O wręczenie nagród poproszę prezydenta miasta Częstochowy, pana Krzysztofa Matyjaszczyka oraz zastępcę naczelnika Wydziału Kultury, Promocji i Sportu, panią Agatę Kalinowską. A my, drodzy Państwo, rozpoczynamy wręczenie nagród w kolejności od wyróżnień. Jury postanowiło przyznać dodatkowe wyróżnienia dla Iwetty Gintoft-Paprockiej za zdjęcie bez tytułu. Prosimy bardzo. Szanowni Państwo, kolejny wyróżniony to Przemysław Skoczylas za zdjęcie Lekkość. Wyróżnienie dla Sebastiana Adamusa za zdjęcie Salto Subito. Wyróżnienie dla Grzegorza Skowronka za zdjęcie Kibic. Wyróżniona Karolina Kępka za cykl zdjęć bez tytułu. Drodzy Państwo, wyróżnienie dla Dariusza Baranowskiego za zdjęcie Poświęcenie. Wyróżnienie dla Klaudii Obozy za fotoreportaż Śpiący Pielgrzymi. Szanowni Państwo, kolejne wyróżnienie dla Zofii Langier za zdjęcie Kocham wszystkie psy. I tu poproszę o szczególne oklaski. I szanowni Państwo, ostatnie wyróżnienie dla Jarosława Respondka za fotoreportaż Papież.
Gratulujemy wszystkim wyróżnionym, a teraz, drodzy Państwo, przechodzimy do kategorii reporterskiej. Trzecia nagroda. Jury konkursu postanowiło nie przyznawać, więc przechodzimy od razu do drugiej nagrody w kategorii fotografia reporterska. Nagroda w wysokości 600 zł. Otrzymuje ją Marcin Jędryka za zdjęcie Akrobata. I szanowni Państwo, pierwsza nagroda w kategorii fotografia reporterska w wysokości 1000 zł. Otrzymuje ją pani Katarzyna Pawlik. Za fotoreportaż Wyautyzmowany. Gratulujemy. I drodzy Państwo, przechodzimy teraz do wręczenia nagród w kategorii klimatycznej. Trzecią nagrodę w tejże kategorii, nagrodę w wysokości 400 zł, otrzymuje Wojciech Domagała za cykl zdjęć Architektura.
Dziękuję bardzo. Gratuluję serdecznie. Dziękuję.
Drugą nagrodę w kategorii fotografia klimatyczna w wysokości 600 zł otrzymuje Marcin Opoczyński za zdjęcie wykonane w technice solarigrafii właśnie. <laughs> Gratuluję. A drodzy Państwo, tytuł tej fotografii to Słońce nad Częstochową. Gratulujemy. I szanowni Państwo, myślę, że to ważna niespodzianka tegorocznego konkursu. Pierwsza nagroda w kategorii fotografia klimatyczna. Nagroda w wysokości 1000 zł. A tą nagrodę otrzymuje Karolina Miechowska za zdjęcie wzdłuż kanału Kona. Gratulujemy!